Dzień dobry, witam, a my łączymy się z Londynem, bo tam z prezydentem Dudą przed Pałacem Westminsterskim, tuż przed wizytą u króla Karola III jest prezydencki minister Marcin Przydacz. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, Londyn to tylko przystanek, była już siedziba NATO i Bruksela, za chwilę konferencja bezpieczeństwa w Monachium i finał w Warszawie, wizyta prezydenta Bidena. Prezydent Duda przygotowuje grunt. Pod co? Pod jakie decyzje?
Panie redaktorze, oczywistym kontekstem tej ofensywy dyplomatycznej jest sytuacja na wschód od naszych granic, sytuacja bezpieczeństwa, a celem tej wizyty jest umacnianie polskiego bezpieczeństwa. Za parę miesięcy w Wilnie odbędzie się szczyt NATO, szczyt całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, na którym chcemy, aby zapadły ważne dla polskiego bezpieczeństwa decyzje. Mówimy tutaj oczywiście w pierwszej kolejności o wypełnieniu wszystkich tych zobowiązań, które zapadły na ostatnim szczycie w Madrycie dotyczące wzmocnienia wschodniej flanki NATO. Mówimy o dalszym wzmacnianiu. Pan prezydent tutaj apeluje o większą obecność także infrastrukturalną, nie tylko wojskową na wschodniej flance, w tym w Polsce. No i oczywiście pracujemy cały czas nad utrzymaniem tej jedności świata zachodniego w kontekście rosyjskiej agresji. To wszystko jest dla nas bardzo ważne, stąd też rozmowa z sekretarzem generalnym, ale też rozmowy z prezydentem Litwy i prezydentem Słowacji w formule wideokonferencji. Wczoraj bardzo dobra rozmowa z premierem Wielkiej Brytanii. Za chwilkę wizyta u króla Karola i pan prezydent udaje się do Monachium na spotkanie Trójkąta Weimarskiego z prezydentem Francji i Niemiec.
Mówi pan większa obecność infrastrukturalna, czyli co? Rozmawiamy konkretnie o bazie wojsk amerykańskich w Polsce?
Panie redaktorze, amerykańskie bazy są już w Polsce i są też w formule stałej. Jak pamiętamy z lata zeszłego roku, to było duże osiągnięcie polskiej dyplomacji. Udało się przekonać Amerykanów do zmiany pewnej filozofii myślenia, nie tylko o takiej rotacyjnej obecności, ale prezydent Biden w Madrycie ogłosił, wojska amerykańskie będą stacjonować w Polsce na stałe w postaci dowództwa Korpusu, 5. Korpusu w Poznaniu. Dziś pracujemy nad tym, aby to wojsko, które już jest i które w razie jakiegokolwiek potrzeby, bo o tym też była rozmowa, o konieczności wydzielenia odpowiedniej liczby sił szybkiego reagowania, aby te siły doleciały do Polski czy do państw bałtyckich, niekoniecznie zabierając ze sobą sprzęt, bo ten sprzęt już będzie na miejscu. Jak pan redaktor sobie może wyobrazić, dużo łatwiej jest wysłać żołnierza, dużo gorzej z jakimś ciężkim sprzętem, z amunicją, więc chcemy, aby ta infrastruktura i te magazyny były w Polsce pełne.
My zostajemy z ministrem Przydaczem w Londynie. Rozmawiamy dalej na RMF24.pl i w radiu internetowym i we wszystkich kanałach społecznościowych. Zapraszam.
To jeszcze, panie ministrze, o konkretach, bo prezydent Duda mówi właśnie, chciałbym, aby w Polsce było więcej żołnierzy NATO, więcej żołnierzy amerykańskich i więcej sprzętu. Więc jakich decyzji można spodziewać się już za kilka dni po wizycie prezydenta Bidena, a jakich decyzji w lipcu po szczycie NATO?
Panie redaktorze, ta obecność w Polsce wojsk sojuszniczych jest jakby dwojaka. Z jednej strony to są wojska natowskie, to te, które wypracowaliśmy na szczycie w Warszawie w 2016, kiedy pan prezydent był gospodarzem tego szczytu. Udało się przekonać wielu sojuszników do dyslokowania swoich jednostek w Polsce. Drugi rodzaj wojsk to są wojska amerykańskie, ale niekoniecznie w ramach formuły natowskiej, tylko bilateralnych naszych dwustronnych porozumień. To wypracowaliśmy od początku, od prezydenta Obamy, przez prezydenta Trumpa, teraz po prezydenta Joe Bidena. Ja nie spodziewałbym się tutaj jakichś takich deklaracji już w tym momencie, teraz. Pamiętajmy, że ponad prawie 12 tysięcy żołnierzy sojuszniczych jest w Polsce. Wypracowujemy agendę na szczyt NATO. To szczyt NATO w Wilnie powinien podjąć te decyzje, ale to, co najważniejsze dzisiaj, chciałbym, żeby pan redaktor i słuchacze zrozumieli, to jest wypełnienie tej pracy domowej, którą zadaliśmy sobie wszyscy na szczycie w Madrycie. Polska zrobiła już bardzo dużo. Wydaje sporo środków finansowych na uzbrojenie, prawie 4% PKB w perspektywie następnych kilku lat. Są inni na Zachodzie, którzy robią troszkę mniej albo trochę za mało, a przecież jest tak, że to ze wschodu wszystkim nam potencjalnie zagraża jakaś niestabilność. Nie może być tak, że to Polska, Litwa czy Słowacja biorą na siebie całość odpowiedzialności za tą sferę bezpieczeństwa. To jest także praca domowa dla naszych sojuszników z Wielkiej Brytanii, z Francji, z Niemiec i oczywiście ze Stanów Zjednoczonych i o tym te rozmowy będą.
Czy ta ofensywa dyplomatyczna prezydenta Dudy, a także wizyta prezydenta Bidena w Polsce, to ciągle bardziej rozmowa, panie ministrze, o wspieraniu Ukrainy w rocznicę agresji rosyjskiej, czy także przygotowanie Europy, NATO, Polski na długi, wieloletni konflikt?
Panie redaktorze, tak jak mówiłem, oczywistym kontekstem jest rocznica inwazji, ale dla nas cele są podwójne. Po pierwsze, bezpieczeństwo Polski i wzmacnianie obecności sojuszniczej tutaj na miejscu, adaptacja też sojuszu, adaptacja planów, prawda, w ramach polityki odstraszania, byśmy my jako Sojusz Północnoatlantycki kontynuowali tą politykę odpychania, odstraszania Rosji. To jest dla nas najważniejszy cel na najbliższe tygodnie i miesiące. Z drugiej strony kontynuacja wsparcia dla Ukrainy, ale żeby to wsparcie mogło być realizowane, potrzebna jest jedność, jedność świata euroatlantyckiego i nad tym pracujemy. No, pojawiają się, jak słyszymy, różnego rodzaju głosy, prawda, gdzieś tam podważające sensowność. Musimy je dusić w zarodku, musimy od razu reagować po to, aby nie dopuścić do sytuacji, w której rosyjska propaganda mogłaby triumfować na zachodniej opinii publicznej. Natomiast co do przewidywanego scenariusza wojny, na pewno Władimir Putin chciałby, aby ta wojna była wojną na wycieńczenie zasobów ukraińskich i odciąć wsparcie Zachodu. Im dłużej ta wojna trwa, tym pewniej Kreml uważa, że zmęczy Zachód, zmęczy opinię publiczną, zmęczy biznes, że się pojawią gdzieś na zachód od Odry jakieś środowiska biznesowe, które mówią, nie, nie, trzeba wrócić do deali gazowych i energetycznych, bo na tym zyskuje przemysł. Nie możemy do tego dopuścić i nad tym dzisiaj pracujemy. Do tego są nam potrzebni oczywiście nasi partnerzy dyplomatyczni, ale do tego potrzebna jest przede wszystkim opinia publiczna, bo w państwach demokratycznych, tak w Polsce, jak i we Francji czy w Niemczech, to przecież finalnie wyborcy decydują o tym, kto będzie rządził, a tym samym jaki będzie kierunek polityki zagranicznej danego państwa.
A panie ministrze, czy ta druga wizyta prezydenta Bidena w ciągu jednego roku, bez precedensu absolutnie, to także sygnał, że rośnie niebezpieczeństwo dla Polski i dlatego i USA, i Biden, i NATO musi się zwrócić bardziej w stronę wschodniej flanki?
Nie, myślę, że to nie jest nie ta przyczyna. Przyczyna jest zupełnie inna. Jak słyszeliśmy rzecznika Białego Domu i rzecznika Rady Bezpieczeństwa przy Białym Domu, chodzi o to, aby wysłać jasny sygnał. Jesteśmy razem jako sojusznicy. Warszawa to jest miejsce, z którego wysyła prezydent Joe Biden sygnał na cały świat. My jako państwa demokratyczne, wolne, będziemy bronić naszej wartości, będziemy bronić porządku światowego. Po drugiej stronie mamy ciemny autorytaryzm, który próbuje ten porządek światowy zbudzić. I to, że Joe Biden wybiera Warszawę, nie jest zupełnie przypadkowe. To jest wynikiem naszych zabiegów, naszych starań. Sam jeszcze nie tak dawno byłem w Waszyngtonie, zabiegając o tą wizytę z decyzją pana prezydenta Andrzeja Dudy, ale to też jest wynik całości naszych działań i prac w ostatnich nawet nie miesiącach, co latach. Polska jest stabilnym partnerem bezpieczeństwa, jest dostarczycielem bezpieczeństwa dla innych i dlatego Joe Biden i polityka amerykańska koncentruje się dzisiaj na wschodniej flance, właśnie na Polsce. Nie chcę tego mówić, ale słyszę od wielu, wielu ekspertów, że ten taki siła ciężkości przesuwa się w ostatnich miesiącach i latach właśnie w kierunku Europy Środkowej, w tym przede wszystkim do Warszawy. To jest nasz duży sukces dyplomatyczny, to jest sukces całego państwa polskiego, bo to rząd, ale także przecież i obywatele wykazali się tutaj gigantyczną odpowiedzialnością i gigantycznym wsparciem, jakiego udzielili chociażby ukraińskim uchodźcom.
To czego się pan spodziewa, czego możemy się spodziewać, czego możemy oczekiwać po wystąpieniu prezydenta Bidena? Poza zagrzewaniem, bądźcie twardzi, pomagajcie Ukraińcom, jesteście liderem pomocy w regionie.
No, panie redaktorze, ja nie jestem rzecznikiem Białego Domu, trudno, żebym ja mówił, o czym będzie prezydent Biden mówił w ogrodach zamkowych w Warszawie. To, co słyszę z ust amerykańskich dyplomatów, ale także i publicznie, to przede wszystkim słowa podziękowania. Podziękowania dla Polski i Polaków jako bardzo odpowiedzialnego partnera, także i w tych trudnych momentach takich kryzysowych. Przypomnijmy sobie, co się działo na granicy polsko-białoruskiej. Przecież to był pewnego rodzaju test stabilności i odporności Polski, polskiego rządu, polskiego społeczeństwa na prowokacyjne, hybrydowe działania Rosji i jej sojusznika, jakim jest Białoruś. Musimy być także przygotowani, że Rosja przecież ma świadomość, że nie jest w stanie wejść w szranki z NATO, ale hybrydowe działania pod progiem wojny, poniżej artykułu 5, z całą pewnością analitycy na Kremlu myślą, jak tu nas dalej podzielić i zdestabilizować. Więc te słowa prezydenta Joe Bidena na pewno będą się koncentrowały wokół tego, także i wokół podziękowania za chociażby poradzenie sobie z kryzysem w Przewodowie. No to był bardzo trudny moment, a jednak udało się z niego wyjść mimo tej wielkiej tragedii. Nie doprowadziło to do rozlania się jakiejś eskalacyjnej atmosfery. I myślę, że będzie.
Panie ministrze, czy podczas tej ofensywy dyplomatycznej, rozmów prezydenta Dudy dzisiaj, wczoraj, jutro i z prezydentem Bidenem będą podejmowane decyzje albo przygotowania do decyzji o przekazaniu Ukrainie samolotów bojowych?
Panie redaktorze, cały czas sprzęt na Ukrainę jest przekazywany. Nie tak dawno zamknęliśmy tą koalicję, czy tam, zakończyliśmy formułowanie tej koalicji czołgowej. To też była wielka sprawa, bo przecież to Polska jako pierwsza, pan prezydent we Lwowie ogłosił, że chciałby taką koalicję zbudować. Finalnie ją się udało. Podobnie z amunicją, podobnie ze sprzętem artyleryjskim. To jest dzisiaj bardzo ważne. Rozmawialiśmy i rozmawiamy także o samolotach bojowych. Polska tutaj i tak już zrobiła bardzo dużo w każdym możliwym aspekcie. Tak jak pan prezydent Duda wielokrotnie mówi, my nie mamy aż takiej wielkiej liczby samolotów bojowych, aby móc tutaj nimi w jakikolwiek sposób dysponować. Są inni, silniejsi sojusznicy, którzy tą pracę domową, tak jak mówię, muszą wykonać bardziej aktywnie niż my. My nie jesteśmy supermocarstwem militarnym, dopiero odbudowujemy ten potencjał polskiej armii po latach przecież 90., 2000 pewnych zaniedbań, które... Natomiast słyszeliśmy także i tutaj w Wielkiej Brytanii, że niektórzy piloci już się szkolą na zachodnioeuropejskim sprzęcie lotniczym, mówię o pilotach ukraińskich. Także, bo to jest dzisiaj najważniejsze. Samolot przekazać to nie jest wielka sztuka. Pytanie, czy jest pilot, który potrafi to obsługiwać, a te szkolenia, jak wiemy z własnego przykładu, trwają przecież nie dni czy tygodnie, tylko czasami miesiące, a nawet lata.
Panie ministrze, na koniec, bo musimy kończyć, bo pan zaraz z prezydentem udaje się na spotkanie z królem Karolem. Czy bliżej jest przyjazdu do Warszawy na spotkanie z prezydentem Bidenem prezydenta Zełenskiego? Czy jest w ogóle rozważane takie spotkanie w trójkącie Duda, Biden, Zełenski?
Panie redaktorze, nasze kontakty ze stroną ukraińską są bardzo intensywne. Widział się pan prezydent Andrzej Duda z prezydentem Zełenskim parę dni temu. Nie jest na ten moment przewidywane żadne tego typu spotkanie, natomiast to, co jest przewidywane, to spotkanie z liderami, prezydentami, premierami wschodniej flanki NATO. Z 9 państw liderzy od Estonii po Bułgarię przyjadą do Warszawy na zaproszenie prezydenta Dudy, spotkają się z prezydentem Joe Bidenem. Przyjedzie także i sekretarz generalny NATO, którego przedwczoraj zaprosił pan prezydent Duda i mamy potwierdzenie, że SecGen wybiera się do Warszawy, więc to będzie duże wydarzenie natury dyplomatycznej. Nie wchodzę tutaj w żadne dywagacje na temat obecności prezydenta Zełenskiego. Proszę naprawdę uwierzyć, że nawet gdybym miał jakiekolwiek informacje, czy mielibyśmy plany, z całą pewnością nie dyskutowalibyśmy o nich w formule publicznej z oczywistych względów, względów bezpieczeństwa.
Panie ministrze, czy pan wie, dlaczego lekko opóźniona jest wizyta prezydenta Bidena? Była mowa, że będzie już w poniedziałek, będzie dopiero we wtorek rano.
Nie, nie jest opóźniona. Od początku Amerykanie mówili, że pan prezydent Joe Biden przyleci z poniedziałku na wtorek. Tak naprawdę miało się to odbyć w godzinach porannych, tak mówili. No i to są godziny poranne. Jak rozumiem, prezydent Joe Biden tak zdecydował. Nie ma tutaj żadnego zaskoczenia. Zresztą my jesteśmy naprawdę w kontakcie ze stroną amerykańską. Znamy plany prezydenta Joe Bidena, w jaki sposób wyleci z Waszyngtonu, prawda, i jak przyleci do Europy, więc nie ma tutaj absolutnie żadnych zaskoczeń.
Dziękuję pięknie. Prezydencki minister Marcin Przydacz, który zaraz z prezydentem udaje się na spotkanie z monarchą brytyjskim. Dziękuję pięknie za rozmowę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję.